Dzień dobry Państwu. Witam dzisiaj w naszym programie Kwadransie Gospodarczym Artura Bartoszewicza.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie do programu.
Bardzo nam miło, że jesteś dzisiaj z nami. Dzisiejszy tytuł programu Przedsiębiorca czy przestępca, bo trochę będzie o, o mojej historii. Ona jest bardzo świeża, bo z dwudziestego szóstego czerwca tego roku dostałem takie wezwanie z Urzędu Skarbowego, datowane właśnie dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, Artur, świeżutki temat.
Czyli świeżutkie. Mhm.
Mam się wstawić, bo jestem podejrzany. Jestem podejrzany o przestępstwo karbowe, skarbowe z artykułu siedemdziesiąt siedem, paragraf drugi Kodeksu Karno-Skarbowego, pierwszy dział spraw karnych skarbowych. No nie ukrywam, że czytając to jednostronicowe, bardzo lakoniczne pismo, moi drodzy, z informacją, że jak się nie wstawię, to będę doprowadzony przymusowo.
To ciarki przeszły, co?
Ciarki przeszły, no mam rodzinę, płacę podatki, tak, bardzo nieprzyjemna sprawa.
Znaczy nie było przyjemne, prawda? Dokładnie.
Dlatego cieszę się, Artur, że z nami jesteś, bo oczywiście zadzwoniłem tutaj do, do, do pani referendarz i zapytałem, o co chodzi, czy mam zabrać szczoteczkę do zębów, bo już nie wyjadę z urzędu. Była przemiła, była przemiła, naprawdę w urzędach jest dużo empatii. Natomiast system chyba, moi drodzy, Artur, jest, jest przesterowany, bo okazuje się, że chyba nie płaciłem w terminie podatku P I T cztery, tego dochodowego od pracowników, i jako Jacek Czauderna, jako osoba prowadząca firmę, spółkę z o o, bo nie jest to działalność gospodarcza jednoosobowa, no i jestem przestępcą w, w, w prawie.
Jest przesterowany. Ale mówimy o zaliczkach na podatek dochodowy.
Zaliczki, tak, no pewnie nie płaciłem w terminie, bo muszę zapłacić przede wszystkim wynagrodzenia naszym pracownikom, a później ewentualnie te zaliczki, te inne daniny, bo pracownicy muszą mieć wynagrodzenie.
Tak.
Urząd chyba tego nie rozumie, że możemy nie mieć pieniędzy na koncie.
I mówimy o konkret...
Normalnie płacimy odsetki, nie? No jak coś...
Tak, ale mówimy o konkretnej spółce z o o, bo to jest...
Z o o, z o o, spółka z o o, tak.
Tak, bo jeżeli przedsiębiorca prowadzi kilkanaście podmiotów, to nie jest, drodzy Państwo, tak, że w spółce z o o, bo ktoś może powiedzieć, dobrze, no ale masz pieniądze, to możesz do spółki z o o wrzucić i zapłacić. No nie jest tak. Spółka z o o jest oddzielnym organizmem, osobą prawną, pełna księgowość i pojawienie się pieniędzy w spółce z o o musi mieć realne źródło, albo pożyczki, albo dokapitalizowania, albo przychodów z działalności, prawda, lub inne rodzaje.
No tak. Pełna księgowość, tak. Normalny przychód, faktura, albo tak, tak, tak.
I teraz zobaczcie Państwo, mamy sytuację, w której przedsiębiorca prowadzi działalność, to nie jest tak, że nie zapłacił, bo tak jak powiedzieliśmy, gdyby
Nie, uregulowałem, sp- sprawdziłem, tylko płaciłem z opóźnieniem.
z opóźnieniem, czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której nie to, że nie zostało uregulowane, ostatecznie Składki zostały zapłacone, czy te, te zaliczki na podatek dochodowy, ale zostały zapłacone nie w terminie.
Opóźnieniem, tak.
I zobaczcie Państwo, jaka jest reakcja. Państwo w tym zakresie traktuje przedsiębiorcę jako przestępcę, bo
Podejrzany. Jestem podejrzany w sprawie, podana sygnatura akt.
no tak, ale, ale, ale ja mówię o przestępstwie, bo zobaczcie tak. Państwo, jest podejrzany, ale o przestępstwo skarbowe, czyli de facto no, stajesz się w tym momencie w stosunku do państwa w takim stanie, w którym państwo traktuje nas szczególnie wezwaniem i sposobem komunikacji w sposób praktycznie powiedzieliśmy sobie nieadekwatny do sytuacji. Bo oczywiście problem polega głównie na tym, że w normalnych sytuacjach nie zapłacę czegoś, powinienem dostać wezwanie, proszę bardzo zapłacić daną kwotę z odsetkami. Ale tutaj gra idzie troszeczkę dalsza, to znaczy nie tylko trzeba będzie odsetki najprawdopodobniej pokryć, tylko prawdopodobnie skończy się to jak nieczynnym żalem, to może karą, grzywną jakąś nawet, tak?
Dokładnie. Może grzywną. Może będzie grzywna, tak, tak.
Za sytuację niewypełnienia konkretnego obowiązku wobec państwa. Wszystko może być zrozumiałe, bo możemy powiedzieć w ten sposób, no państwo jest, mamy swoje obowiązki. Trzeba dotknąć jednej bardzo ważnej rzeczy. Ile tych obowiązków jest i ile wezwań wobec przedsiębiorców w Polsce, setek tych wezwań, tysiące, może więcej, przedsiębiorcy dostają, dlatego że wypełnienie tych wszystkich obowiązków a jest naprawdę ogromnym wyzwaniem dla przedsiębiorcy. I teraz pojawia się pytanie o tą rolę państwa wobec przedsiębiorców. Tym bardziej, jeszcze raz powtarzamy, płatności zostały dokonane.
Znaczy myślę, że dokładnie.
Zobowiązania są wypełnione wobec pracownika. Więc gdzie jest rola państwa w sytuacji, kiedy przedsiębiorca jest tym źródłem korzyści dla państwa, a okazuje się, że w takim pismem jest traktowany jako potencjalny przestępca.
Myślę, że w kontekście M S P, czyli mikro, małych, średnich przedsiębiorców albo klasy średniej, która wytwarza ponad pięćdziesiąt procent P K B, myślę tutaj, że powinniśmy iść w większe uproszczenia.
Mhm.
Teraz modne jest słowo w Polsce deregulacja, że deregulujemy przepisy. Jest podobno pięćset inicjatyw deregulacyjnych i sto siedemdziesiąt pięć ustaw, jak mówi się w mediach, które mają deregulować. Uwaga, sto siedemdziesiąt pięć ustaw, czy, czy, czy zmian ustaw, czy rozporządzeń deregulacyjnych, czyli wyobrażamy sobie, moi drodzy, jakie, jaka dżungla przepisów jest, ona nas otacza, ona nas przytłacza. Dostajemy jeszcze, no ja nie jestem przestraszonym przedsiębiorcą, bo z wykształcenia jestem prawnikiem i czytając takie pismo wiem, co robię, wiem, że nie mam na sumieniu żadnych przestępstw skarbowych, ale dowiedziałem się dzisiaj, że rzeczywiście niepłacenie podatku, zaliczki na podatek dochodowy to w nomenklaturze Urzędu Skarbowego jest jakieś przestępstwo. To nie jest okej. To nie jest okej, nie wolno straszyć przedsiębiorców. Jeszcze raz powtarzam, dziękuję tej pani, pani Ani, Więcej nie będę mówił, bo mamy RODO, ale pani Anna była przemiła dzisiaj przez telefon. Przyspieszyła moją wizytę, żebym nie czekał tygodniami, żebym przyszedł, załatwił i uprzedziła mnie, że będzie jakaś grzywna, którą będę musiał zapłacić.
Tak, i, i nie miał nieprzespanych nocy.
Natomiast nie płacimy, my przedsiębiorcy, nie płacimy złośliwie podatków po terminie. To nie jest żadna złośliwość, po prostu.
Tak, znaczy są, są konkretne sytuacje w działalności gospodarczej, ale, ale słuchajcie,
Coś spóźnieni możemy być, możemy nie mieć środków na koncie.
dokładnie.
Naprawdę na pierwszym miejscu dla nas, pomimo wszystkich badań i takie badania przecież prowadziłeś, my naprawdę na pierwszym miejscu stawiamy naszych pracowników, bo wiemy jak, ja mówię o, o moich pracownikach, współpracownicy, bo wiem jak ciężko jest znaleźć dobrych, zaangażowanych ludzi do pracy.
Znaczy cała firma, tak, ale cała firma jest zbudowana na ludziach, to więc to nie jest tak, że...
Tak, kluczem do sukcesu są ludzie, tak.
Dobrze, ale może powiedzmy kilka rzeczy, które są ważne z punktu widzenia tego zdarzenia. Po pierwsze, drodzy Państwo, dostajecie takie wezwanie, zero paniki. I to, co um, tu Jacek mówi, normalnie podnieś telefon, zadzwoń do osoby, która ciebie w tym zakresie w danym piśmie obsługuje, e, dowiedz się, jaka jest sytuacja.
Nie wpadaj w panikę.
Tak, dlatego, że to, to jest najgorszy doradca. Więc jeżeli jesteś w stanie się skomunikować, skomunikuj. Możemy sobie zadać pytanie, w jaki sposób państwo w ogóle powinno podchodzić w takich sprawach. Bo ja uważam, że i moim wyobrażeniem jest taka sytuacja, jak na przykład mamy w konkretnej relacji na przykład z bankiem. Bankiem podpisujemy umowę, a de facto płacenie podatków po zarejestrowaniu działalności jest swoistą umową z państwem.
Dokładnie.
Czyli ja powinienem mieć, tak jak ty, Jacku, powinieneś mieć w tym zakresie swoistego opiekuna w Urzędzie Skarbowym.
Ktoś może wysłać es em es a, zadzwonić.
Ale oczywiście, dokładnie o tym mówimy.
Nie trzeba takich pism z paragrafami <laughs> wysyłać.
Czyli po pierwsze, jeżeli byłby taki opiekun danych firm, on by wiedział, że to są moje firmy, bo one przynoszą konkretne korzyści dla państwa. Mało tego, te osoby, które są tu zatrudniane i od naczelnika po całą strukturę, no przecież finansowane są z naszych podatków, więc w tym zakresie powinno zależeć państwu na tym, żeby wyprostować tą sytuację, bo sam stres i samo wybijanie przedsiębiorcy z normalnej działalności w celu spełnienia tych wymagań jest niczym innym jak działaniem na szkodę tego przedsiębiorcy, bo ty w tym czasie nie wykonujesz swojej działalności, nie będziesz wykonywał swojej działalności, która powinna przynosić zyski. A z zysków mamy podatki.
Znaczy, wejdę ci w słowo, ja zadzwoniłem dwudziestego ósmego czerwca, ale akurat pani Anna była na urlopie, a koleżanka powiedziała, nie wiem o co chodzi, proszę pana.
Mhm.
Pan sobie ściągnie do kodeksu karno-skarbowego, zobaczy artykuł siedemdziesiąty siódmy, paragraf drugi.
Niech pan poczyta.
On jest bardzo, bardzo trudny, ten paragraf, bo tam pisze właśnie o malwersacjach finansowych, o, o niepłaceniu podatków, bardzo dużo ogólnych przepisów, czyli od razu się włącza u mnie stres, no bo czekałem te parę dni, aż pani Ania wróci z urlopu.
Oczywiście.
No i co? E, dzwonię do księgowej. Księgowa mówi, wiesz co, no nie martw się, wszystkie podatki płacimy w terminie. Może nie płaciłeś tego podatku właśnie od dochodowego, od pracowników, ale zadzwoń, jak ta pani wróci. Ale ja ten tydzień czasu czekałem, aż pani Ania wróci i powie mi, o co chodzi.
Ale o tym...
No to jest bardzo słabe. To jest bardzo słabe.
Znaczy jeszcze, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje, słuchajcie, kiedy to zdarzenie zaszło, a kiedy tak naprawdę to wezwanie się pojawiło? Bo bardzo często Urząd Skarbowy ma taką praktykę, w której czeka do momentu, kiedy te odsetki na przykład będą wartością dosyć znaczną, czyli mówimy tu o opóźnieniu, czyli najprawdopodobniej jakimś zdarzeniu historycznym, które nie ma wpływu na funkcjonowanie ani tych pracowników, ani przedsiębiorcy, a ostatecznie poza stresem, o którym tu mówimy, ja jeszcze raz powtarzam, stres powoduje, że czegoś nie robimy innego w biznesie, a biznes powinien być chroniony, więc jeżeli mamy szukać rozwiązań w państwie, to powinniśmy rozwiązań takich szukać, gdzie rzeczywiście taki opiekun dba o to, każdy może się spóźnić.
Czyha, cztery lata, trzy lata, tak.
Ale zobaczcie, jak dzisiaj telefonia komórkowa wypracowała rozwiązanie. Jeżeli przychodzi ci rachunek, a nie zapłaciłeś, a zbliża się termin, to co ci wysyłają maila? Mówią dokładnie, powinny pójść w tym kierunku, więc nawet wyprzedzenie informacji, słuchaj, no pamiętaj, że masz do spłac- zapłacenia taką, taką a taką świadczenie.
Jest sztuczna inteligencja teraz. Myślę, że takie rzeczy sztuczna inteligencja może załatwiać w moment. Tak. A jak nie zapłacisz, to dziennie będzie taka kara finansowa i to wystarczy.
Dokładnie, proste i to wystarczy przy przypomnienie, bo naprawdę to, co mówimy tutaj, to nie jest tak, że większość przedsiębiorców czyha tylko na to, żeby opóźnić się w płatnościach.
Tak, to wystarczy.
Jeszcze raz wielokrotnie i wiele razy będę to powtarzał. Przedsiębiorcy do natury to są uczciwi ludzie i w badaniach, które prowadziliśmy z doktor Katarzyną Błąkowską, szczególna, szczególnie ona w tym zakresie ma ogrom, ogrom badań, a jest mowa jednoznaczna. Polacy są dobrymi płatnikami podatków. Z natury my nie chcemy oszukać Urzędu Skarbowego, nie potrzebujemy kija. Nawet nie potrzebujemy marchewki, my potrzebujemy normalności.
Potrzebujemy stabilizacji gospodarczej, normalnej stabilizacji, pewności.
Dokładnie. Dla części spatologizowanej części oczywiście przestępczej tak, ale nie można generalizować i wszystkich traktować jako przestępców, bo wtedy tak, bo wtedy, bo wtedy tracimy.
Nie wrzucić do jednego worka. Tak, tak.
My jako państwo tracimy i my jako obywatele tracimy i my jako przedsiębiorcy tracimy. Więc to, co, nad czym trzeba popracować i co przedsiębiorcy powinni jednoznacznie jednym głosem mówić, to to, że potrzebujemy relacji z państwem, które gwarantuje nam możliwość tworzenia wartości, bo tą wartością jest dobrze funkcjonujący biznes i możliwość zarabiania pieniędzy, bo dzięki temu tych podatków w systemie będzie po prostu więcej.
Myślę też, że właśnie w kontekście deregulacji to nie będzie rewolucja gospodarcza, chociaż może być, bo pamiętamy ustawę Wilczka, gdzie właśnie ten podatek obrotowy spowodował cud gospodarczy w Polsce, bardzo pokojowy.
Mhm.
Przedsiębiorczość rosła. My, Polacy, jesteśmy bardzo kreatywni, jesteśmy bardzo inteligentnym i aktywnym narodem gospodarczo. Radzimy sobie w różnych sytuacjach, bo Bo jeszcze wielu z nas pamięta czasy komuny i socjalizmu, więc wiemy, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach, jak zachować spokój. Natomiast uwikłani w te wszystkie historie w obecnych czasach, myślę, że jest to wielki blamaż dla, dla urzędów. I jeszcze raz chcę podkreślić, pracownicy są bezradni urzędów skarbowych, oni są bardzo mili, natomiast te przepisy bardzo odstają od obecnej rzeczywistości społeczno-gospodarczej w naszym kraju. Musimy wpływać na, na te zmiany, musimy chyba lobbować, ale to będziemy mogli robić razem, jeżeli będzie nas kilkanaście milionów w jakiejś platformie, być może cyfrowej, bo teraz takie czasy cyfrowe, taka Solidarność dwa zero, to być może powrócimy do tych najlepszych praktyk ustawy o działalności gospodarczej Wilczka i wrócimy do, po prostu do podatku obrotowego. Laffer, znany uczony od podatków między innymi, mówił wyraźnie, mniejsze podatki płacimy, proste sprawy, nasi księgowi nie, nie stracą pracy, będą naszymi doradcami biznesowymi, bo to nie chodzi o to, żeby księgowych zwolnić, ale uważam, że mikro, mały, średni przedsiębiorca powinien zapłacić podatek od swoich obrotów i jeden podatek od swoich pracowników.
I tu się zgadzam.
A struktura zusu czy struktura urzędów skarbowych niech sobie już dzieli te podatki, na jakie tam cząstki chce, bo wtedy moglibyśmy naprawdę być wolni od zwolnień podatkowych, bo mamy te uprzywilejowane korporacje, które korzystają szeroko ze zwolnień, a M S P jest taką maszynką tylko do płacenia tych podatków.
Znaczy, na jedną rzecz trzeba zwrócić uwagę. System podatkowy powinien być tak ukształtowany, zobaczcie Państwo, żeby młody człowiek poza szkole zawodowej, w ramach swojej specjalizacji, którą pozyskał, mógł sam założyć działalność gospodarczą i ją prowadzić.
Dokładnie.
Znaczy, jeżeli w momencie rozpoczęcia działalności młody człowiek z automatu musi obłożyć się prawnikami księgowymi i, i doradcami, to znaczy, że źle skonstruowany jest system.
I bez żadnego przychodu zapłacić od razu ZUS, bo ZUS od razu musi zapłacić, tak.
Dokładnie. Jeżeli, jeżeli zakłada młody człowiek po cukier- specjalizacji cukierniczej tą ciastkarnię, którą e, tworzy, naprawdę, słuchajcie, to jest taki wielki i skomplikowany biznes, żeby obła- obkładać go wymaganiami, które ostatecznie doprowadzają do sytuacji, że staje się w pewnym momencie przestępcą, przestępcą skarbowym, tylko dlatego, że podjął ryzyko.
Albo taksówkarz.
Państwo powinno widzieć to ryzyko i państwo powinno kalkulować to ryzyko. Ja rozumiem, że są przestępcy, bo są, ale państwo, i powtórzymy to jeszcze raz, nie może zakładać, że każdy, kto prowadzi działalność gospodarczą, jest przestępcą.
Podsumowując, moi drodzy, nasz kwadrans gospodarczy, dzisiejszy kwadrans gospodarczy, nie popadajcie w panikę, jak dostajecie wezwanie od Urzędu Skarbowego. Z reguły jest telefon i stacjonarny, i komórkowy. Warto zadzwonić i myślę, że zawsze będzie po drugiej stronie miły głos, który opowie nasze problemy. Może nie do końca, bo jednak wstawić się będzie trzeba, będzie, będzie pewnie przesłuchanie mnie czekało w tej sprawie. Natomiast potrzebujemy więcej empatii społeczno-gospodarczej. Potrzebujemy więcej wiary, że my, przedsiębiorcy sektora M S P, możemy bardzo wiele zmienić, bo wspólnie z rolnikami wytwarzamy siedemdziesiąt procent produktu krajowego brutto. Uważam, że musimy zaangażować się troszeczkę, dlatego te narzędzia cyfrowe, sztuczna inteligencja, społecznicy takimi jak doktor Artur Bartoszewicz są po to, żebyśmy tworzyli nową Polskę, nową rzeczywistość w naszym kraju. Artur, bardzo Ci dziękuję za udział w naszym programie.
Dziękuję serdecznie. A wszystkich zapraszamy na dao kropka org kropka p l, bo to jest platforma przedsiębiorców.
Zapraszam na naszej platformę. Dzięki bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.